Zapraszam na odcinek Polscy aktorzy i ich żony, których dzieli duża różnica wieku.
Marek Kondrat, urodzony w październiku 1950 w Krakowie. Aktor teatralny i filmowy, lektor, piosenkarz, scenarzysta, reżyser i przedsiębiorca. Zadebiutował w 1961 w filmie Historia żółtej ciżemki w wieku 11 lat. Uwagę krytyków i publiczności zdobył główną rolą w Zaklętych rewirach, za którą otrzymał nagrodę tygodnika Film oraz nagrodę imienia Zbyszka Cybulskiego za najlepszy debiut. W kolejnych latach z powodzeniem współpracował z reżyserami takimi jak Marek Koterski, Janusz Majewski czy Władysław Pasikowski. W 1972 ukończył PWST w Warszawie, a po latach pracował na tej uczelni jako wykładowca. Sławę na małym ekranie przyniosła mu rola neurotycznego pana Mareczka w telewizyjnym kabareciku Olgi Lipińskiej. Zagrał też jedną z głównych ról w serialu W Labiryncie. 5 marca 2007 ogłosił zakończenie kariery aktorskiej. Ostatnią rolę zagrał w filmie Mała Matura 1947. Pierwszą żoną aktora była Ilona Ludgarda Gagajek, magister ekonomii. Ma z nią dwóch synów, Mikołaja i Wojciecha. 19 września 2015 poślubił Antoninę Turnau. Ma firmę zajmującą się projektowaniem ubrań, która jest córką Grzegorza Turnaua. Między aktorem a Antoniną jest 38 lat różnicy. Mają córkę Helenę urodzoną w 2018. Karol Strasburger, urodzony w lipcu 1947 w Warszawie, aktor teatralny i filmowy oraz prezenter telewizyjny. Jest synem Edwarda Karola Strasburgera, pochodzącego z rodziny niemieckich ewangelików, przybyłych do Warszawy w końcu XVIII wieku z Freibergu w Saksonii, i Ireny z domu Łyżwińskiej. W 1965 ukończył Liceum Ogólnokształcące imienia Bolesława Prusa w Warszawie. Początkowo był studentem Wyższej Szkoły Morskiej w Szczecinie, a następnie absolwentem Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Warszawie. Na PWST w Warszawie studiował w latach 1967-71. W młodości uprawiał gimnastykę sportową w klubie Legia Warszawa. Jako aktor zadebiutował w 1970 roku w serialu Kolumbowie. Od 17 września 1994 prowadzi teleturniej Familiada. Pierwsze małżeństwo z aktorką Barbarą Burską zakończyło się rozwodem. W 1981 poślubił Irenę Morcińczyk, zmarłą 9 grudnia 2013 roku. 10 sierpnia 2019 ożenił się z Małgorzatą Weremczuk, urodzoną w 1984, która była jego menadżerką. W 2019 roku urodziła się ich córka Laura. Między aktorem a Małgorzatą jest 37 lat różnicy.
Jan Englert, urodzony w maju 1943 w Warszawie. Aktor teatralny i filmowy, reżyser teatralny, profesor sztuk teatralnych, pedagog. W dzieciństwie wraz z rodziną często zmieniał miejsce zamieszkania. Jest starszym bratem reżysera teatralnego i aktora Macieja Englerta. Po rozwodzie rodziców był wychowywany przez matkę i dziadków. Z ojcem miał sporadyczny kontakt. Edukację szkolną rozpoczął w wieku 6 lat. W szkole podstawowej był prześladowany przez starszych kolegów. Po ukończeniu nauki w liceum ogólnokształcącym rozpoczął studia na Wydziale Aktorskim Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej im. Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Ogólnopolski rozgłos zyskał w 1970 roku rolą Zygmunta w serialu Janusza Morgensterna Kolumbowie. Kiedy miał 18 lat, ożenił się z aktorką Barbarą Sołtysik, z którą ma troje dzieci, syna Tomasza oraz córki, bliźniaczki, Katarzynę i Małgorzatę. Z drugą żoną aktorką teatralną, telewizyjną i filmową, Beatą Ścibakówną, ma córkę Helenę urodzoną w 2000 roku, która podobnie jak rodzice również jest aktorką. Między Janem a Beatą jest 25 lat różnicy. Cezary Pazura, urodzony w czerwcu 1962 w Tomaszowie Mazowieckim. Aktor teatralny, filmowy i dubbingowy, reżyser, producent, artysta kabaretowy. Zadebiutował w 1986 rolą druha Pumy w filmie Czarne Stopy. Popularność zdobył dzięki kreacji Edwarda Wiadernego w filmie Kroll w reżyserii Władysława Pasikowskiego, za którą dostał nagrodę za najlepszą drugoplanową rolę męską na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Uznawany za jednego z najpopularniejszych aktorów polskiego kina lat 90., zdobywca nagród filmowych, w tym dwóch Złotych Lwów, dwóch Złotych Kaczek, a także Telekamery i Świra, laureat z festiwali filmowych. Jest starszym synem Zdzisława i Jadwigi Pazurów. Dorastał z młodszym o 7 lat bratem Radosławem, który również jest aktorem. Trzykrotnie żonaty. W 1989 poślubił Żanetę, z którą ma córkę Anastazję. Od 1995 do końca 2007 był mężem Weroniki Marczuk. 1 maja 2009 poślubił młodszą o 26 lat Edytę Zając. Mają troje dzieci. Amelię urodzoną w 2009, Antoniego urodzonego w 2012 i Ritę urodzoną w 2018. Krzysztof Kowalewski, urodzony w marcu 1937 w Warszawie. Znany był głównie z licznych ról komediowych. Na filmowym ekranie zadebiutował w 1960 w filmie Aleksandra Forda Krzyżacy. Wystąpił w około 120 filmach i serialach telewizyjnych. Zagrał ponad 1000 ról w Teatrze Polskiego Radia. Przez wiele lat był wykładowcą w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Jego ojcem był Cyprian Leon Kowalewski, ekonomista, dyrektor fabryki papieru w Jeziornie. Matką była Elżbieta Kowalewska. W 1960 roku ukończył Państwową Wyższą Szkołę Teatralną. Kowalewski często występował w filmach Stanisława Barei.
W Nie ma róży bez ognia, w Brunecie wieczorową porą, w Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, czy w Misiu. Po raz pierwszy ożenił się z Vivian Rodriguez. Z tego związku miał syna Wiktora. Od 2002 do śmierci był mężem aktorki teatralnej i filmowej Agnieszki Suchory, z którą miał córkę Gabrielę urodzoną w 2000 roku. Między Krzysztofem a Agnieszką było 31 lat różnicy. Aktor zmarł 6 lutego 2021 w wieku 83 lat. 19 marca po mszy świętej w kościele świętego brata Alberta i świętego Andrzeja Apostoła został pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Janusz Chabior, urodzony w lutym 1963 w Legnicy, aktor teatralny, telewizyjny i filmowy. Wielokrotnie nagradzany za rolę Wiktora w spektaklu Made in Poland Przemysława Wojcieszka w Teatrze imienia Heleny Modrzejewskiej w Legnicy. Uczęszczał do technikum samochodowego, chciał też zostać marynarzem. W 1989 ukończył specjalizację teatralną w Państwowym Pomaturalnym Studium Kształcenia Animatorów Kultury i Bibliotekarzy Skiba we Wrocławiu. Pracował w Hucie Miedzi Legnica i Galerii Sztuki Współczesnej BWA w Legnicy oraz był lokajem w hotelu w Londynie. W 1991 zadebiutował na profesjonalnej scenie Centrum Sztuki Teatru Dramatycznego w kabarecie Francuska Sałatka. Ze związku z dziennikarką Barbarą Chabior ma syna Nikodema, urodzonego w 1988. Był żonaty z aktorką Anitą Poddębniak, rozwiedli się w 2013. W 2019 zaręczył się z Agatą Wątróbską, a 20 czerwca 2020 wzięli ślub. Między nimi jest 18 lat różnicy. Andrzej Łapicki, urodzony w listopadzie 1924 w Rydze, aktor teatralny i filmowy, reżyser teatralny, profesor i rektor Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Był synem Borysa i Zofii z domu Fromont. Jego ojciec był profesorem i wykładowcą prawa rzymskiego na Uniwersytecie Warszawskim oraz Uniwersytecie Łódzkim. Jego pradziadek Hektor Łapicki pełnił funkcję wojewody mińskiego w czasie Powstania Styczniowego. Uczęszczał do gimnazjum i liceum imienia Stefana Batorego w Warszawie, które zakończył maturą w ramach tajnego nauczania. Studiował następnie w konspiracyjnym Państwowym Instytucie Sztuki Teatralnej. Uczestniczył w podziemnych przedstawieniach teatralnych. Po II wojnie światowej uzyskał dyplom w Łodzi. W 1945 zadebiutował w Teatrze Wojska Polskiego w Łodzi. Występował również w Teatrze Telewizji. Jego pierwszą żoną była Zofia Chrząszczewska, z którą miał córkę Zuzannę. 5 czerwca 2009 ożenił się powtórnie z teatrolog Kamilą Ścichowską, młodszą od niego o 60 lat. Andrzej Łapicki zmarł 21 lipca 2012 w swoim domu w Warszawie. Uroczystości pogrzebowe aktora odbyły się 27 lipca w warszawskim kościele świętego Karola Boromeusza. Został pochowany w grobowcu rodzinnym na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie.
Krystian Wieczorek, urodzony w sierpniu 1975 we Wrocławiu. Aktor telewizyjny, teatralny, prezenter telewizyjny, producent.
Dzieciństwo spędził w Strzelinie. Ukończył naukę w szkole zawodowej i technikum wieczorowym. W młodości przez prawie 7 lat trenował taekwondo, a treningi przerwał z powodu kontuzji kolana. W 2003 został absolwentem Wydziału Aktorskiego we Wrocławiu, Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej im. Ludwika Solskiego w Krakowie. Od 2007 aktor Teatru Wybrzeże w Gdańsku. Popularność przyniosły mu role serialowe mecenasa Budzyńskiego w M jak miłość i komisarza Piotra Górskiego w Komisarzu Aleksie. W 2013 zwyciężył w konkursie Viva Najpiękniejsi. Od lipca 2016 roku jego żoną jest aktorka Maria Szafirska, urodzona w 1992 roku, którą poznał na planie serialu M jak miłość. W marcu 2018 urodziła się ich córka Aniela. Między Krystianem a Marią jest 17 lat różnicy. Jeśli odcinek Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, aby być na bieżąco. Trzymajcie się, cześć!